Hej, cześć, no i siema. Ja jestem Corentin i witam Was w pierwszej części podsumowania sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Na przełomie lutego i marca zachęcałem Was do wzięcia udziału w zabawie, w której to przewidywaliśmy sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Było to na podstawie ankiety, która składała się z szesnastu pytań. Dzisiaj sprawdzimy sobie, jakie były poprawne odpowiedzi, ile ja zdobyłem punktów oraz jak prezentują się statystyki dotyczące Waszych głosowań. Na Waszej skrzynce mailowej powinna znaleźć się informacja, ile zdobyliście punktów. Liczbą zdobytych oczek możecie pochwalić się w komentarzu. Jeśli ten film Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i nie przedłużając zapraszam do oglądania. Pierwsze pytanie dotyczyło tego, czy będziemy mieli nowego, trzykrotnego mistrza świata Formuły jeden. No i bez zaskoczeń prawidłową odpowiedzią był Max Verstappen. Holender miał fenomenalny sezon i tak naprawdę większym goatem od niego w tym roku był jedynie pan Artur Baranowski z jeden z dziesięciu. Drugie pytanie było o najlepszego debiutanta sezonu. Również bez zaskoczeń był nim Oscar Piastri. Aczkolwiek dość dużo, bo ponad czterdzieści cztery procent z Was zagłosowało na Nicka de Vriesa. Któż mógłby przypuszczać, że Holender w trakcie sezonu wyleci z Alfa Tauri, a dodatkowo razem z Loganem Sargeantem zdobędą łącznie mniej punktów niż inny debiutant, który w tym pytaniu nie był brany pod uwagę, czyli Nowozelandczyk Liam Lawson. Trzecie pytanie dotyczyło tego, czy Guan Yu Zhou, Alex Albon i Yuki Tsunoda opuszczą po tym sezonie Formułę jeden. Nie opuścił żaden z nich i w ogóle, co zaskakujące, żaden zespół w trakcie przerwy zimowej nie zmienił kierowcy. Czwarte pytanie dotyczyło tego, kto zdobędzie więcej punktów, Hülkenberg czy obydwaj kierowcy Williamsa łącznie. Prawidłowo było to, że zdobędą obydwaj kierowcy Williamsa łącznie, chociaż tak naprawdę sam Alex Albon zdobył więcej punktów niż obydwaj kierowcy Haasa plus Logan Sargeant razem wzięci. Piąte pytanie dotyczyło tego, czy Pierre Gasly wyprzedzi zarówno Lando Norrisa, jak i Estebana Ocona. Wyprzedził tylko jednego z nich, a konkretnie Estebana Ocona. Gasly miał dobry sezon, przy czym jest taki trochę niedoceniany, ale w głównej mierze przez to, że Alpine było nigdzie. Szóste pytanie dotyczyło tego, czy Lewis Hamilton osiągnie barierę dwustu podiów. Nie osiągnął, zabrakło mu trzech podiów, aczkolwiek co by nie mówić, to był bardzo dobry sezon w wykonaniu Lewisa i to pomimo faktu, iż drugi rok z rzędu nie wygrał wyścigu. Siódme pytanie dotyczyło tego, czy Carlos Sainz znajdzie się na czwartym miejscu w klasyfikacji kierowców. Był niżej, dokładnie na siódmym miejscu, aczkolwiek niewiele mu zabrakło do tego czwartego miejsca, bo zaledwie sześć punktów. Aczkolwiek dla Hiszpana to też był bardzo dobry sezon, bo był jedynym kierowcą spoza Red Bulla, który był w stanie wygrać wyścig, a co za tym idzie, wygrał w tym roku wszystkie wyścigi dla Ferrari.
Ósme pytanie dotyczyło tego, którego mistrza poznamy wcześniej, kierowców czy konstruktorów. Konstruktorkę poznaliśmy wcześniej, ponieważ w Japonii, zaś w następnym weekendzie poznaliśmy mistrza kierowców. I to dość nietypowo, bo w sprincie. W dziewiątym pytaniu pytałem Was o mistrza konstruktorów. Bez zaskoczeń był nim Red Bull, ale tak naprawdę Max Verstappen, sam Max Verstappen zdobył więcej punktów niż obydwaj kierowcy drugiego Mercedesa razem wzięci. Dziesiąte pytanie dotyczyło Sergio Pereza, czy wygra on wyścigi tylko na torach ulicznych. I tak się rzeczywiście stało, bowiem Checo wygrał dwa wyścigi w Arabii Saudyjskiej i w Azerbejdżanie, ale tym bolidem powinien wygrać dużo więcej. Jedenaste pytanie dotyczyło tego, czy poznamy nowego zwycięzcę wyścigu bądź zdobywcę pole position. Co ważne, tutaj chodziło o wyścig główny i kwalifikację do głównego wyścigu, także zwycięstwo w sprint shootoutie i w samym sprincie Oscara Piastriego w Katarze niestety się nie liczą. Także odpowiedzią na to pytanie brzmiało, że nie mieliśmy żadnego nowego zwycięzcy kwalifikacji, jak i nowego zwycięzcę wyścigu. Dwunaste pytanie brzmiało, ile razy Sargeant zdobędzie punkty przed własną publicznością. Zdobył tylko raz na Kota, ale stało się to tak tylko i wyłącznie dlatego, iż po wyścigu zarówno Charles Leclerc, jak i Lewis Hamilton zostali zdyskwalifikowani. W pechowej trzynastce pytałem, co się stanie z Leclerciem w Monako. O dziwo, nikt nie zaznaczył tego, że nie wystartuje, co jest dość zaskakujące, ponieważ w dwudziestym pierwszym roku Leclerc w Monako nie wystartował, zaś w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim Monakijczyk także nie wystartował, ale miało to miejsce podczas wyścigu w São Paulo. Zaś jeśli chodzi o wyścig w Monako, ukończył go na szóstym miejscu, więc prawidłową odpowiedzią było to, że zajmie miejsce czwarte lub niższe. Czternaste pytanie dotyczyło tego, czy Daniel Ricciardo lub Mick Schumacher znajdą miejsce w F jeden na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. No i o ile Daniel Ricciardo znalazł sobie miejsce, i to nawet jeszcze w trakcie sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Alfa Tauri za De Vriesa, tak Mick Schumacher nie znalazł sobie miejsca w F jeden, ale za to będzie kierowcą Alpine w hypercarach w serii W E C. Piętnaste pytanie brzmiało, ilu różnych kierowców wygra sprinty? Aż osiemdziesiąt osiem procent z Was, co jest rekordem w tym zestawieniu, odpowiedziało, że będziemy mieli dwóch, trzech kierowców. I taka ciekawostka, na pięciu z sześciu zwycięzców trafiłem, gdyż powiedziałem, że cztery razy wygra Verstappen, raz wygra Perez i tylko pomyliłem się z Russellem, ponieważ w Katarze wygrał Oscar Piastri. Ostatnie szesnaste pytanie było spoza F jeden, ale dotyczyło nas Polaków, bowiem pytałem o to, co osiągnie Piotrek Wiśnicki w F trzy. Niestety pierwsza odpowiedź była poprawna, czyli zero punktów, zero podiów, zero zwycięstw. Jakby tego było mało, Wiśnicki w trakcie sezonu pożegnał się z zespołem P H M Racing by Charouz. Nie należy jednak się zmartwiać, ponieważ na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty prawdopodobnie w F trzy będzie jeździł nowy junior Red Bulla, a mianowicie Kacper Sztuka. Tak prezentują się moje wyniki. Trafiłem osiem na szesnaście pytań.
A tak z kolei prezentują się statystyki dotyczące waszych typowań. Może tego nie widać, ale jedna osoba odpowiedziała poprawnie na trzynaście z szesnastu pytań, co jest najlepszym wynikiem. To, co mnie najbardziej cieszy, to fakt, iż każdy z was zdobył co najmniej jeden punkt. I to już były wszystkie pytania. W drugiej części podsumowań zrobię to samo, co robiłem w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim. Kiedy wleci na kanał? Nie wiem, ale postaram się jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. Na dziś to wszystko. Subskrybujcie mój kanał i udostępnijcie materiał znajomym. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!